Cześć, witajcie w dosyć spontanicznym materiale, a nagrywam go dlatego, że mam do Was parę słów do powiedzenia. Generalnie zauważyłem ostatnio, że coraz więcej komentarzy, zwłaszcza z takim może nawet lekkim, negatywnym jakimś tam wydźwiękiem albo z jakimś zwróceniem mi uwagi, zauważyłem, że te komentarze po prostu znikają. I nie wiem, czy sami autorzy je na przykład kasują, albo może YouTube wprowadza jakąś tutaj, nie wiem, formę cenzury, jakiegoś takiego kasowania właśnie tych wiadomości, żeby w ogóle było miło, sympatycznie, żeby jakakolwiek tam krytyka, czy jakiś głos w ogóle taki rozsądku na przykład, żeby tutaj został, żeby był ucinany, żeby po prostu było tak sztucznie miło, ponieważ jakieś tam nawet podstawowe rzeczy, że na przykład na telefonie w studiu e, twórców na przykład wcześniej były widoczne negatywne oceny, teraz i wy, tylko i wyłącznie jest liczba komentarzy i pozytywne oceny, a jeżeli chcemy znaleźć negatywne, to się trzeba nagrzebać, o ile w ogóle jest teraz to tak naprawdę możliwe. Tak samo właśnie w komentarzach. Zauważyłem, że jeżeli ktoś gdzieś tam zwraca mi na coś uwagę, to nie mogę tak naprawdę nawet sprawdzić tego komentarza, ani go znaleźć powiedzmy pod filmem, bo on też się w żaden sposób nie wyświetla. I tak jest na przykład z komentarzem, zakładam, że księdza, skoro ma e, zdjęcie w koloratce tutaj e, właśnie na swoim profilowym na YouTubie, księdza Wojciecha, bo tyle, że tak powiem, mi się po prostu wyświetla tutaj e, w moim pul- na moim pulpicie. I tam był właśnie komentarz odnośnie tego, że właśnie docenia ten ksiądz ogrom starania, ale część melodii, przynajmniej jeżeli chodzi o refreny, i tu mi się wiadomość urywa, tu mi się komentarz urywa i nie mogę go znaleźć, więc e, jakby to nie jest tak, że ja w jakikolwiek sposób usuwam te wiadomości, czy, czy po prostu komentarze, że jeżeli coś tam, ktoś się nie zgadza z moją opinią, czy cokolwiek, to ja po prostu biorę delete, usuwam, banuję taką osobę, czy cokolwiek. Ja nie usuwam komentarzy, nawet jeżeli jest to negatywny jakiś komentarz, który by mnie na przykład sprowadził na ziemię, bo coś tam robię źle, to jestem wdzięczny za takie komentarze, ponieważ ja wtedy nie powielam na przykład jakichś błędów. I to nie jest właśnie tak, że ja wtedy kasuję i udaję, że wszystko jest w porządku, bo ja Was nie chcę uczyć tak naprawdę właśnie czegoś źle, jakichś błędów, gdzieś tam powielać to, żebyście dalej przekazywali, czy w ogóle grali w sposób zły. Więc jeżeli ja dostaję jakiś negatywny komentarz, ktoś mnie poprawia, to ja bardzo chętnie słucham zarówno krytyki, jak i oczywiście dobrych, pochlebnych słów, no bo to wiadomo, że każdy chętnie posłucha miłych rzeczy o sobie, ale żebyście mieli świadomość, ja nie kasuję tych wiadomości. Chyba że zawiera to na przykład w ogóle dany komentarz, po prostu, bo nie wiadomość, komentarz. Jeżeli zawiera na przykład powiedzmy jedno słowo albo dwa słowa i przynajmniej jedno z nich jest wulgarne, no to taki komentarz nic nie wnosi. Więc ja nie usuwam komentarzy, które są rzeczywiście w jakiś sposób rzeczywiście yy, tak naprawdę mają jakiś wpływ. Czyli powiedzmy nie jest to jeden wulgaryzm. No myślę, że wiecie, o co chodzi, ponieważ ja nie chcę wprowadzać tutaj cenzury jakiejkolwiek. Ja oczywiście jestem otwarty na wszelkie tematy. Mogę o wszystkim porozmawiać tak naprawdę, czy naszej grupie na Facebooku, czy gdziekolwiek, ale tak jak mówię, komentarze znikają, więc to nie jest moja robota. Chcę się tutaj wytłumaczyć, że ja w żaden sposób nie chcę tutaj wpływać na, na jakby wolność tutaj słowa, że tak powiem, na, na profilu. Jeżeli ktokolwiek usuwa te komentarze, to albo autor, albo po prostu YouTube jako platforma.
I mam nadzieję, że nie dostanę tu jakiegoś ostrzeżenia albo obcięcia zasięgów po tym, co mówię, ale generalnie no, wygląda to jak wygląda, więc jeżeli gdziekolwiek w jakiśkolwiek sposób zniknę, no to wtedy po prostu niestety trzeba będzie się z tym pogodzić. Ale generalnie mówię Wam, jak to po prostu jest, bo ja nie chcę w żaden sposób Was tutaj oszukiwać, wprowadzać w błąd. Mówię po prostu jak jest. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich ludzi, e, zwłaszcza oglądających mnie. Dziękuję serdecznie wszystkim patronom wspierającym, subskrybującym, lajkującym, komentującym i tak dalej, ponieważ tak naprawdę właśnie również przykładacie się do tego rozwoju kanału, do udostępniania treści dalej, wszystkim właśnie udostępniającym, czy na przykład na Instagramie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim ludziom, którzy się przyczynają, przyczyniają tutaj do rozwoju, do nauki, do po prostu ciśnięcia dalej. Serdeczne dzięki. A jeżeli chodzi właśnie o osoby, które zwracają uwagę, że są jakieś błędy, poprawiają, jeszcze tym bardziej takim osobom właśnie chcę podziękować, ponieważ to dzięki Wam można iść cały czas właśnie do przodu i poprawiać te materiały i z jakością coraz dalej. Więc mam nadzieję, że to mamy wyjaśnione, nikt mi ewentualnie nie zarzuci jakiegoś tutaj kasowania, wpływania na to, bo tak jak mówię, ja ze swojej strony jestem otwarty na wszystko, łącznie z krytyką. Tak więc serdeczne dzięki, do zobaczenia w kolejnym materiale, który się pojawi w poniedziałek o godzinie szesnastej. Nie wiem, czy będą to psalmy, ponieważ, e, znaczy psalmy, w sensie aklamacje, ponieważ chcę to zrobić porządnie, więc może będzie jakiś tam ewentualnie inny materiał, jeżeli się nie zdążę w pełni do tego przygotować. Ponieważ, tak jak mówię, zależy mi na jakości tych materiałów i dajcie w ogóle może znać, czy chcecie też na przykład może takie bardziej luźne filmy, czy coś takiego Wam by się przydało, w którym będziemy o czymś tam dyskutować, rozmawiać, będę po prostu nagrywał na gorąco, bo myślę, że to też może być fajna opcja, żebyście po, po, poznali moją perspektywę na coś i tak dalej, może nawet w formie jakiegoś takiego bardziej vloga, może gdzieś tam w terenie. Zresztą dajcie znać, czy w ogóle chcecie poznać moje zdanie, czy w ogóle, czy, czy tylko chcecie, żebym trzepał, że tak powiem, te filmy takie e, z edukacją, chociaż to się wtedy można trochę zajechać, bo nie ukrywam, że to jest trochę męczące. Dobra, zachęcam do subskrybowania, komentowania, oceniania e, tych materiałów. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.